Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące m.in. prac Ewy Kurek, wyboru nowego kanclerza Niemiec czy powołania komisji do spraw zwalczania faszyzmu.
Proszę bardzo. Potem pan.
Proszę mi powiedzieć taką rzecz. Jak odnosi się pan do wykładów, które śle pani Kurek oraz tutaj jak gdyby troszkę po stronie pana przedmówcy sprowokuje pana. Co pan myśli o panu Gwiazdowskim?
No nic nie myślę, wie pan. Znaczy ja go znam w ogóle osobiście, bardzo go lubię, bo to jest człowiek dowcipny i uważam, że ma taką stosunkowo rzadką umiejętność wyjaśniania spraw skomplikowanych w sposób bardzo przystępny. To nie jest umiejętność taka rozpowszechniona, on tę umiejętność ma. Natomiast nie przypominam sobie z okresu naszej znajomości dotychczasowej, żeby on kiedyś objawiał ambicje polityczne. Także nie wiem, co mu się stało. Nie wiem, co mu się stało, że nagle zapragnął tutaj robić karierę polityczną. Nie wiem, czy... Nie, no nie chciałbym, wie pan, tak podejrzewać, bo to byłbym bardzo zmartwiony, gdyby tak było. Bo go lubię, no byłbym bardzo zmartwiony, gdyby tak było. Ale no, mój Boże, no cóż, teraz w dzisiejszych czasach niczego nie można być pewnym. To się przekonałem, że i nie w dzisiejszych czasach, jak dostałem swoje papiery z IPN-u. No i tam taką charakterystykę Ubek mi sporządził, która mnie zdumiała, że jestem pobożny aż do przesady. No, że pobożny to jest, ale do przesady, co to ma <laughs> znaczyć? No i z lektury tam sobie przypomniałem po 25 latach, jak to było. Kiedyś mnie przesłuchiwali dwaj tacy. Jeden był zły, a drugi dobry. I ten zły tam mówił, ty skurwysynu, tam powinienem gadzie cię tu zastrzelić na miejscu, tu gadać z tobą. No i udawał wielce zdenerwowanego, trzaskał drzwiami, wychodził, a wtedy ten dobry mówi, panie, to bandyta, niech się pan przyzna, bo to jest tak. No i ten dobry w pewnym momencie, a to długo dosyć trwała ta zabawa, i ten dobry w pewnym momencie mówi mi tak, panie Michalkiewicz, pan taki inteligentny, po co to panu? Pańska przyszłość jest w pańskich rękach. A ja mówię, tak, pan myśli. On już myślał, że wreszcie tutaj trafił w punkt. I mówi, no tak, taki już pełen nadziei. Ja mu wtedy zacytowałem Józefa Stalina. Mówię, nie, proszę pana, wszystko w ręku Boga. A ten mówi, ach ty skurwysynu. <laughs> Także ten dobry, to już ten zły to był, a ten dobry tak mi już tam wylazło z niego. Więc No i jak czytam te papiery z IPN-u, natrafiłem na kartkę, bo to tam sobie przypominałem, to nie robiło na mnie wrażenia specjalnego, ale natrafiłem na kartkę, która mi dech zaparła. To był meldunek tajnego współpracownika o pseudonimie Cichy, który donosił tutaj do Warszawy, że ja będę przywoził pieniądze od Jerzego Giedroycia dla opozycji. To był oficer Armii Krajowej, major, który mieszkał w Londynie. I z tej racji był piękna karta wojenna i w ogóle. I z tej racji pełnił rolę takiego jak gdyby męża zaufania tam w Anglii, tych ruchu obrony praw człowieka. No i ja miałem instrukcję taką, że mam zapytać go, czy nie ma jakiejś dyspozycji co do tych pieniędzy. I z paryskiego adresu wysłałem do niego list. On mi odpowiedział na paryski adres, że nie ma żadnych dyspozycji. Ja mogę to całość wziąć, a napisałem mu, ile tego jest i tego. No i tego samego dnia wysłał raport do Warszawy, donos do Warszawy. Ja byłem aresztowany na lotnisku na Okęciu. Tyle tylko, że uratowała mnie jedna rzecz, jak przypuszczam. Bo ja wracaliśmy w większej grupie, ja te pieniądze rozdzieliłem. Także suma się nie zgadzała. Ja miałem sumę stosunkowo niewielką i miałem dobrą legendę, że zarobiłem to na saksach. No bo to częściowo tak było. Także to brzmiało zupełnie wiarygodnie. Jeszcze miałem ręce takie czarne od tych winogron. Także wystarczyło popatrzeć, że to widać, ja tu pracowałem przy tym. No i ci ubecy nie wiedzieli, co ze mną zrobić. I ja tego człowieka, który, mówię, w Londynie mieszkał, tego człowieka ja bym nie przyszło mi do głowy, żeby jego o coś takiego posądzać, a nawet gdyby mi ta myśl do głowy przyszła, to bym się przed samym sobą tej myśli wstydził. Przed samym sobą. Że już jestem tak, już kurczę, przeżarty taką podejrzliwością, że coś takiego mi do głowy przychodzi. A tu okazało się, że wszystko jest możliwe. Więc to tak jest. I w związku z tym, co do pani Kurek, no ja też panią Kurek znam. Ona pisze bardzo ciekawe rzeczy, z tym, że czasami nie ma, tak mi się wydaje, bo ona jest uczonym doktorem, no ja to tam jestem prosty magister, to gdzie będę tam ją recenzował, ale czasami sprawia wrażenie, może tak powiem, czasami sprawia wrażenie takiego pewnej takiej naiwności w traktowaniu źródeł. Otóż napisała taką książkę Zaporczycy. No i tam Jej rozmówcą był taki pan Wnuk, pseudonim Opal, on był oficerem u Zapory i on był tajnym współpracownikiem UB. Nawiasem mówiąc, jak w ogóle nie wiedziałem, że coś takiego, w taką gafę strzelę, bo byłem w Kalifornii u takich państwa. No i tak o tym, to oni tam z Lubelszczyzny pochodzili. I o tym rozmawiamy, o tym Zaporze i tak dalej. I ja wspomniałem o tym Opalu. A to się okazało, że był kuzyn jednej tej pani. I ona taka porwała się, mówi, proszę pana, to nieprawda i tak dalej, i tak dalej. I ten Opal kierował w rozmowie z panią doktor, kierował podejrzenia o ten kocioł, który w Nysie był, gdzie tam tych wszystkich Zaporczyków złapali, później go przewieźli na Rakowiecką. On tam przeszedł ciężkie śledztwo, miał połamane ręce, a zginął w ten sposób, że go wsadzili do worka, powiesili i strzelali do niego. I <clears throat> tenże Opal sugerował, a pani doktor to tak przyjęła właściwie bez jakiegoś sprawdzenia chyba, że to Siła Nowicki był sprawcą tej dekonspiracji. No i Siła Nowicki już wtedy nie żył. On zresztą był odcięty od stryczka przez Zofię Dzierżyńską, siostrę Dzierżyńskiego, która tu w Polsce mieszkała. I oni byli jakoś spokrewnieni, ja już nie pamiętam dokładnie, ale spokrewnieni byli. No i kiedy on został skazany na karę śmierci, no to tam rodzina poszła do tej Dzierżyńskiej i ona wysłała list do Bieruta. Bierut jej nie ośmielił się odmówić, bo nie wiedział, Dzierżyńska to lepiej nie odmawiać. I odciął tego Siłę Nowickiego od stryczka i on po 56 roku wyszedł. I ta rodzina założyła sprawę sądową przeciwko pani Kurek i zdaje się, znaczy nie zdaje się, wygrała ją, bo ukazało się drugie wydanie Zaporczyków i tam, gdzie te fragmenty były inkryminowane, to były puste miejsca. Puste miejsca były w ramach wykonania tego wyroku. Także, no, ale to mówię, historyk zawsze ryzykuje, bo to wie pan, tyle tylko, że no, to nie jest łatwe, bo tak jak w moim przypadku, dlatego to opowiedziałem o tym oficerze, majorze, o którego bym się nigdy nie ośmielał podejrzewać o nic, no ale to mówię pan. Proszę bardzo.
Zagadnienie niekoniecznie tradycyjne z mojej Zagadnienie niekoniecznie precyzyjne z mojej strony. Odbyła się pewnego rodzaju konferencja, bodajże w Paryżu. Tu się mogę też pomylić. Powtórzę, oglądałem to z partyzanta. Brała tam udział prawdopodobnie ludność żydowska polskiego pochodzenia i ja opieram się tylko na pewnym fragmencie, gdzie padło: historię należy zmienić, a tym, co przeżyli, należy wmówić, że to, co było, jest nieprawdą.
A to ten... Tak.
Proszę mi powiedzieć, co to w ogóle było, bo mówię, ja tak z partyzanta to wszystko złapałem.
No była zorganizowana za pieniądze Polskiej Akademii Nauk. Była w Paryżu rzeczywiście konferencja z udziałem pana Grossa, pana Grabowskiego i pani Engelking-Boni. Taka no antypolska propagandowa. Ordynarna antypolska propagandowa za pieniądze Polskiej Akademii Nauk, więc ktoś powinien za to pójść siedzieć. Ktoś, ten, kto dał pieniądze, bo każdy może sobie usiąść tam, wynająć salę i tam bredzić, co mu tam ślina na język przyniesie. Natomiast polskie pieniądze nie powinny być wydawane na takie cele, pieniądze polskich podatników. Więc tam rzeczywiście to nie była żadna konferencja naukowa. To tacy naukowcy jak z koziej dupy trąba, że tak powiem. Więc ja ich w ogóle nie szanuję ani żadnego z nich. To są propagandziści, a nie żadni naukowcy. W związku z tym no, psie głosy nie idą w niebiosy, więc nie ma co tak się nimi specjalnie ekscytować. Karygodne jest tylko to, że Polska dała na to pieniądze, że to zostało zorganizowane przy udziale polskich pieniędzy. Tak, dlatego ja, mówiąc nawiasem, uważam, że Polską Akademię Nauk należałoby rozwiązać. Bo to jest organizacja, która powstała w czasach stalinowskich, żeby kontrolować naukę, żeby pod kątem marksistowsko-leninowskim, żeby się nikt nie wychylał. I tam głównie taki Instytut Filozofii i Socjologii, to się tym i on przetrwał. Ten Park Jurajski przetrwał. I należałoby to rozpędzić na cztery wiatry.
Proszę Państwa, wszystko wskazuje na to, że wydarzenia zaczynają nabierać tempa stachanowskiego. Mamy dzisiaj 14 marca, no i warto tę datę zapamiętać, bo właśnie Bundestag zatwierdził panią naszą złotą na kolejną kadencję kanclerza Republiki Federalnej Niemiec. Już nawet nie pamiętam na którą, chyba na szóstą. No i w związku z tym nasza złota pani natychmiast się zabrała do pracy.
Jutro ma, czyli 15 marca ma wylecieć do Paryża, żeby się tam naradzić z ulubieńcem pani nauczycielki. No a już na poniedziałek najbliższy zapowiedziała gospodarską wizytę w Warszawie, w naszym nieszczęśliwym kraju i to w towarzystwie ministra spraw zagranicznych nowego, proszę Państwa. Widać, że nasza złota pani chce osobiście się zorientować, jak sprawy stoją, kto tu czym dyszy, czy te wszystkie alarmy wysyłane przez obywateli SB i tak <laughs> dalej, tam to nie są aby przesadzone. No i w związku z tym należy się spodziewać, że w naszym nieszczęśliwym kraju też wydarzenia nabiorą tempa stachanowskiego, bo oto właśnie, mimo że Sejm wybrał Krajową Radę Sądownictwa, no to nie może się ona zebrać, a nie może się zebrać z takiego powodu, że zgodnie z ustawą o Krajowej Radzie Sądownictwa pierwsze posiedzenie i w ogóle wszystkie posiedzenia Krajowej Rady Sądownictwa zwołuje i przewodniczy im pierwszy prezes Sądu Najwyższego, a pani Małgorzata Gersdorf najwyraźniej sprawia wrażenie, jakby została ostrzeżona przez BND, nie wiem tylko czy bezpośrednio, czy za pośrednictwem jakiegoś starego kiejkuta, który tam ją <laughs> nadzoruje. Pani Małgorzata Gersdorf twierdzi, że ten wybór Krajowej Rady Sądownictwa i ta cała ustawa, na podstawie której ten wybór został dokonany, to jest absolutnie sprzeczny z konstytucją. Wykracza w ten sposób poza swoje kompetencje, bo pani pierwsza prezes Sądu Najwyższego nie ma uprawnień do oceniania, czy coś jest zgodne z konstytucją, czy nie. Od takich rzeczy to jest Trybunał Konstytucyjny i ewentualnie pani prezes Przyłębska no, mogłaby takie rzeczy stwierdzić, ale nie pani Gersdorf, co wolno wojewodzie, to nie tobie, smrodziucho jedna, prawda, mogłaby powiedzieć pani Julia Przyłębska do pani Gersdorf. No ale jak BND rozkaże, a zwłaszcza przed gospodarską wizytą naszej złotej pani, no to widzimy, że obstrukcja jest tutaj skoordynowana ze wszystkimi tymi wydarzeniami. No i nie wiadomo, jakie rozkazy przyjdą już Po zakończeniu wizyty naszej Złotej Pani w naszym nieszczęśliwym kraju warto zwrócić uwagę, że ta gospodarska wizyta naszej Złotej Pani w Warszawie przypada prawie że przed świętami wielkanocnymi, a święta to wiadomo, u nas kraj pogrąża się w nirwanie i to zarówno obóz zdrady i zaprzaństwa się pogrąża w nirwanie, jak i obóz płomiennych dzierżawców tego monopolu na patriotyzm. Proszę Państwa, obóz płomiennych dzierżawców monopolu na patriotyzm najwyraźniej został podkręcony przez naczelnika państwa i do Sejmu <laughs> wpłynęła ustawa o zmianie ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa. Chodzi o to w tej nowelizacji, żeby posiedzenia Krajowej Rady Sądownictwa zwoływał i przewodniczył nie prezes Sądu Najwyższego pierwszy, tylko prezes Trybunału Konstytucyjnego. Jak tak dalej pójdzie, to do każdego posiedzenia sądu trzeba będzie specjalną ustawę wydawać. Dopiero będzie biegunka legislacyjna, proszę Państwa, no ale to co wtedy zrobi ta pani sędzia z Irlandii, która wysłała pytanie, czy w Polsce aby jest praworządność, czy nie. O, szkoda, że nie żyje już Helena Wolińska, czyli Fajga Mindla Danielak, bo gdyby żyła Helena Wolińska, to już wiedziałaby, co na takie pytanie odpowiedzieć. Kiedy Polska się zwróciła do Wielkiej Brytanii o ekstradycję pani Wolińskiej, no to pani Wolińska powiedziała, że to nie może liczyć tutaj na uczciwy proces, bo to jest kraj antysemicki, no i ma takie te błędy i wypaczenia w praworządności. Wtedy, kiedy pani Wolińska była prokuratorem, to żadnych wypaczeń nie było, to jasne. I pan Bauman może o tym zaświadczyć, i pan Brus <laughs> może mógłby o tym zaświadczyć. No, pani Maria Górowska, sędzia, która dopuściła się zbrodni z morderstwa sądowego na generale Nilu, no już też nie może tego zaświadczyć, bo już umarła. Nawiasem mówiąc, pani Górowska nie wyjechała z Polski po 1968 roku, mimo że mogła, bo była córką Moryca i Frajdy, więc jak najbardziej by mogła, ale nie wyjechała i nikt jej nie wyrzucał. Ciekawa rzecz, żaden nie ośmielił się wyrzucić jej ani wtedy, ani później.
Tylko już w tak zwanej wolnej Polsce safandulskiej próbowano urządzić jej proces sądowy, ale pani Górowska nie zjawiła się w sądzie na wezwanie i na tym się skończyło. Widać wyraźnie, jakie tu safandulstwo jest i teraz w jej ślady idzie pani Hanna Gronkiewicz-Waltz, która nie stawia się na wezwania Komisji do Spraw Reprywatyzacji. No widać wyraźnie, że dobry przykład <laughs> zawsze tam znajdzie swojego amatora prędzej czy później i pani Hanna Gronkiewicz-Waltz idzie przynajmniej pod tym względem w ślady pani sędzi Marii Górowskiej. Proszę Państwa, więc tutaj już możemy się spodziewać jakichś posunięć po gospodarskiej wizycie naszej Złotej Pani. No, ale również w Stanach Zjednoczonych zaszły istotne zmiany. W trybie nagłym został zdymisjonowany ze swojego stanowiska sekretarz Tillerson, ten sam sekretarz stanu, który po wizycie w Warszawie nie omieszkał wyrazić swojego rozczarowania naszym mniej wartościowym narodem tubylczym, którym nie chce się słuchać starszych i mądrzejszych. No i co, proszę Państwa, Rex Tillerson najwyraźniej dopuścił sobie głowy, bo nawet nazwał pana prezydenta Donalda Trumpa kretynem. No, za takową psotę to już ta zniewaga krwi wymaga. No i został odwołany. Warto zwrócić uwagę, że pana sekretarza Rexa Tillersona zastąpił na jego stanowisku nie kto inny, tylko pan Mike Pompeo, dawny, no do niedawna dyrektor CIA, a w ogóle absolwent Akademii Wojskowej West Point i generał. Na jego z kolei stanowisku dyrektorem CIA została pani Gina Hazel chyba, nie pamiętam dokładnie nazwiska. Proszę Państwa, no co to będzie? Teraz najwyraźniej tutaj będzie po wojskowemu, tu bardziej ten sojusz polsko-amerykański wyglądał. Nie wiem, czy nasi umiłowani przywódcy będą musieli urządzać tutaj w Starych Kiejkutach tajne więzienia, bo ta pani szef obecna to jest znana z tego, że w Tajlandii takie urządzała. No to na pewno i u nas. No to tu widzę oczyma duszy, widzę, jak stare kiejkuty zacierają ręce, bo to i napiwki się szykują, Poprzedni napiwek za zorganizowanie tajnych więzień w Starych Kiejkutach to wynosił 15 milionów dolarów. Ciekawe, czy prezydent Kwaśniewski się załapał na ten napiwek, no i czy zapłacił podatek od tego, to uczulam tutaj pana premiera Morawieckiego, który tak uszczelnia system podatkowy, żeby tam sprawdził pana Aleksandra Kwaśniewskiego, czy gdzieś nie schował pończochę jakichś tam zaskórniaków, bo tam teraz się zabierają, tam z powodu willi w Kazimierzu, ale to willa w Kazimierzu to furda, tutaj dopiero napiwki są istotne. No, bo przecież prezydent Kwaśniewski mógł się załapać na napiwek jeszcze z firmy Nur Corporation za wysłanie kontyngentu wojskowego do Iraku, no i za tajne więzienia w Starych Kiejkutach też. Widać, że to w czepku urodzony jest ten <laughs> Aleksander Kwaśniewski. Ma taką, że tak powiem, predylekcję do pieniędzy, jak ten sędzia, co tam wziął 50 zł, bo przecież nie ukradł, tylko wziął, to jasne, to jest nowa kategoria, <laughs> Sąd Najwyższy widać pod przewodnictwem pani Gersdorf to dokazuje, dokazuje, już lepiej nie można. Proszę Państwa, do czego to dojdzie, jak tak dalej pójdzie? No to wszyscy złodzieje będą się tłumaczyli roztargnieniem, że weszli nie do swojego mieszkania, tylko do cudzego, ale tak im się wydawało, że to ich jest. No i wtedy już więzienia będą musiały zostać opróżnione, a jak już zostaną opróżnione, no to zapełnią je nowi pensjonariusze, ale tym razem już jako naziści, którzy zostaną tam umieszczeni przez ten zespół do spraw, do zwalczania faszyzmu, który pan minister Brudziński powołał oczywiście za wiedzą naczelnika państwa, bo nic się nie dzieje na świecie, to nic się nie dzieje bez woli boskiej, a u nas się nic nie dzieje bez zgody naczelnika państwa. No to na pewno naczelnik państwa na taką psotę musiał wyrazić zgodę. Proszę Państwa, jeszcze jakby tego było mało, to niezależna prokuratura wykryła zabójców małżeństwa Jaroszewiczów w nocy na 31 sierpnia i 1 września 1992 roku to zabójstwo się dokonało. Warto zwrócić uwagę, że dwóch zabójców tak zwanego gangu karateków się przyznało, a trzeci się nie przyznał, nie chciał tam składać żadnych zeznań. No i ciekawe, dlaczego ci dwaj się przyznali. Możliwości są następujące. Po pierwsze dlatego, że w ten sposób chcą uratować życie.
Bo wiadomo, że zabójstwo ze szczególnym okrucieństwem to grozi im dożywocie nawet. No a tutaj przyznali się w podskokach, więc widocznie grozi im jakieś większe niebezpieczeństwo niż dożywocie i chcą się schronić za murami więzienia. To się zdarza. Proszę Państwa, druga rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to to, że kiedy byli sądzeni tacy żule oskarżeni o zabójstwo małżeństwa Jaroszewiczów, no to oni się tłumaczyli, że są niewinni, a przy okazji się wydało, że nic nie zginęło tam z takich przedmiotów, które miały wartość materialną, mimo że były dostępne tam na widoku leżały. No i co potwierdził Andrzej Jaroszewicz, syn małżeństwa Jaroszewiczów. No a ci karatecy dokonywali takich napadów rabunkowych i włamań rabunkowych, więc to dodatkowa komplikacja. No, włamali się, torturowali tego Jaroszewicza przez całą noc po to, żeby na końcu nic nie ukraść. To trochę się tu kupy nie trzyma, podobnie jak w przypadku zabójstwa Marka Papały, któremu tam złodzieje chcieli ukraść samochód, notabene rzęcha jakiegoś strasznego, na którego by się <laughs> nawet nikt nie połakomił. No w końcu zastrzelili go, ale nie ukradli tego samochodu. No i potem przyznawali się jeden przez drugiego w prokuraturze łódzkiej, aż prokurator musiał ich tam mitygować. Panowie, no proszę tu się przyznawać po kolei, nie wszyscy naraz, porządek musi być. No i tutaj tak samo, proszę Państwa, dzieją się na świecie dziwne rzeczy, o których się nie śniło filozofom. No, śnić to się śniło, ale w Wielkiej Brytanii został otruty gazem bojowym rosyjski szpieg, który tam się schronił na azylu politycznym i razem ze swoją córką. No i Anglicy teraz przeprowadzają tam dezaktywację tego terenu całego. Jeden policjant nawet został porażony tym gazem i już nawet wykryli, co to za gaz jest. No i Rosjanie są oskarżeni. Minister Ławrow się tłumaczy, że to nie oni, że to tam się ten gaz to się wydobywał tam skądś, prawda? Ale też i adiutant Borysa Abramowicza Bierozowskiego coś tam go też poraziło, więc to widać, że trup ściele się gęsto. Ale to w Anglii to od razu policja, tu pani premier May głos zabiera, a u nas jak Andrzej Lepper powiesił się w łazience mieszkania, w którym było pełno ludzi, to niezależna prokuratura dopiero w poniedziałek go zbadała po kilku dniach, a kiedy się wszystkie pawulony już tam rozłożyły. No, u nas niezależna prokuratura wie, kiedy wkraczać w takie sprawy, a kiedy nie wkraczać, a w Anglii nie No i mają teraz taki pasztet, że będą musieli jakieś sankcje przeciwko Rosji wyciągnąć. No i u nas w związku z tym stronnictwo ruskie jest w tarapatach, a ja przy okazji też, bo pan doktor Targalski niedawno mnie zdemaskował, nawet już nie jako ruskiego agenta, bo to nie było nic oryginalnego, już tyle razy byłem demaskowany jako ruski agent, że to w ogóle już nawet nie potrafię zliczyć, tak samo jak kadencji naszej Złotej Pani, ale zdemaskował mnie jako ojca duchowego tej partii ruskiej, która tu od 2 miesięcy się zaktywizowała. No widzicie Państwo, czego się to człowiek o sobie nie dowiaduje. A jeszcze warto odnotować jedną rzecz już tak na marginesie, chociaż to jest rzecz ważna. Otóż zgodnie z zapowiedzią 12 marca działacze Polonii Amerykańskiej, którzy zjechali do Waszyngtonu na taką naradę 11 marca, 12 odwiedzili co najmniej 300 biur kongresmenów tam w Waszyngtonie, no i przedstawiając im dokumentację w związku z ustawą numer 1226. Jest zatem szansa, że ta ustawa zostanie skierowana do zamrażarki. Rex Tillerson stracił stanowisko, ustawa może trafić do zamrażarki. Proszę Państwa, same dobre wiadomości, nie mówiąc już o tym, że nasza Złota Pani nas znowu odwiedzi i jakiś modus vivendi ustali w naszym nieszczęśliwym kraju.